My do tematu Igrzysk Olimpijskich i do rywalizacji Polaków w Tokio wrócimy już za moment.
Dzisiaj w Polsacie o dwudziestej piątej mega hit Iron Man dwa. Robert Downey junior jako Tony Stark, miliarder i superbohater w potężnej zbroi. O dwudziestej drugiej pięćdziesiąt w cywilu, gdy bezwzględni złodzieje diamentów porywają jego żonę, były żołnierz piechoty morskiej rusza na ostatnią misję. Jutro o dwudziestej Kod Da Vinci, super bestseller Dana Browna jako filmowy thriller z Tomem Hanksem w roli głównej.
Sephora.
What makes you feel alive? Alive, the new Eau de Toilette by Boss.
Sephora, the unlimited power of beauty.
Dokądkolwiek jedziecie,
Z rodziną, z ukochanym, z przyjacielem.
Jesteśmy zawsze z wami.
Radio Z. Numer jeden w moim samochodzie.
Lidlowe, lowe, ceny Lidlowe, niskie, niskie, sprawdź jakie niskie.
Tanio, bo w Lidlowych cenach. Parówki Berlinki czterdzieści jeden procent taniej, dwa sześćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech. Jaja Suflidowo tylko sześć sześćdziesiąt za dwadzieścia sztuk. I papier toaletowy Floralis X X L czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć za dwadzieścia cztery rolki.
Sprawdź jakie niskie.
Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
O, jaka ładna ramka na zdjęcie.
Moje. Do waszej nowej sypialni.
Tylko do soboty w salonach Agata sześćdziesiąt rat zero procent albo sto złotych rabatu za każdy wydany tysiąc.
Agata. Kupuj także online.
Ciesz się latem po swojemu. Codziennie szansa na wygranie aparatu.
Za tymi drzwiami czekają prawdziwe emocje! Za tymi tańce. Hulanki, poprawiny! A za rok chrzciny!
A to są drzwi do wszystkich drzwi. Zaszczep się i wygraj powrót do normalności. A możesz wygrać więcej.
Weź udział w loterii. Masz cztery szanse na wygraną. Codziennie, co tydzień, co miesiąc. I w finale do wygrania samochody, a nawet milion złotych. Zaszczep się i wygrywaj!
A czego pragniesz ty? Nie przegap piętnaście procent zniżki na wszystkie perfumy, na przykład od luksusowych marek takich jak Giorgio Armani lub Yves Saint Laurent. Notino, perfumy i kosmetyki zawsze w atrakcyjnej cenie.
Tato, liczę na ciebie.
Córeczko, mój świat dziś nadszedł. Jest tyle rzeczy, które chciałbym...
Spokojnie, mamy od tego konto.
Konto przekorzystne z pakietem Komfort to wsparcie przy nagłej usterce i wiele innych udogodnień. Córeczko, Bank P K O S A. Bierz życie za rogi. Sprawdź warunki ubezpieczenia na p k o kropka com kropka p l.
Kolejny dzień rywalizacji podczas Igrzysk Olimpijskich w Tokio. No i czekamy na kolejne medale Polaków.
Czekamy na kolejne sukcesy, tym bardziej, że wszystko wskazuje na to, że mamy na nie szansę. Widzą Państwo już Szymona Zaworskiego, który czeka w pełnej gotowości, aby o tym opowiedzieć. Szymon, dobre informacje z Tokio chyba przychodzą do nas o poranku.
Dzień dobry, tak. Możemy odetchnąć z ulgą, bo naprawdę eliminacje w rzucie młotem kosztowały nas sporo nerwów, szczególnie jeśli chodzi o Pawła Fajdka, ale na szczęście zakończyło się happy endem. Dwóch Polaków jest